Był chłodny jesienny wieczór, kiedy Doma rozpoczęła nagrywanie swojego filmu. Wtedy jeszcze nie wiedziała, że dzień, który wydawał się być jak każdy inny, wkrótce zamieni się w piekło. Porozmawiajmy o true crime. Moja historia z treściami okołokryminalnymi jest stety, niestety dosyć bogata, bo tak naprawdę od dzieciństwa interesowałam się tego typu książkami, filmami. Zaczęło się od fazy na książki Agaty Christie, przeszłam też przez wszystkie popularne polskie tytuły, miałam fazę na skandynawskie seriale, książki. Poza tym byłam też oczywiście koneserką programów puszczanych na kanałach w stylu Discovery, które leciały o jakichś chorych nocnych porach, a mówiły o tym, w jaki sposób człowiek staje się seryjnym mordercą, skąd bierze się psychopatia i tym podobne bardzo leciutkie, przyjazne dziecku tematy. Przy okazji pozdrawiam moją mamę, która siedziała i oglądała ze mną te programy po nocach. Były to programy, które w bardzo sensacyjny sposób mówiły o tym, jak to się dzieje, że ktoś staje się mordercą. Uwielbiałam też oczywiście C S I, N C I S, no i oczywiście klasyk Prawo i porządek. Tu, tum, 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 turum, tum. I myślę, że te filmy i seriale miały na mnie dużo większy wpływ, niż chciałabym to przyznać. Dlatego nic dziwnego, że kiedy internet zaczął być kompletnie zalewany treściami true crime, wkręciłam się na maksa. A że lubię dosyć mocno wkręcać się w tematy, to zaczęłam oglądać całe mnóstwo YouTube'a, słuchać podcastów o tej tematyce. Obecnie jest absolutnie niezliczona liczba osób, które zbudowały całe swoje kariery na opowiadaniu o prawdziwych zbrodniach. Mają Przeogromne rzesze odbiorców. I skoro true crime na dobre rozgościło się już w popkulturze, to chciałabym w tym filmie zastanowić się, czy tworzenie i konsumowanie treści true crime jest moralne, czy jest okej w stosunku do ofiar przestępstw i czy wspierając twórców tworzących w tym gatunku robimy tak naprawdę więcej szkody niż pożytku. Oczywiście to nie jest tak, że ta zajawka na tematy kryminalne zaczęła się niedawno. Znamy historyczne przykłady obsesji na punkcie morderców, na przykład słynnego Kuby Rozpruwacza, a wraz z rozwojem kanałów takich jak radio, telewizja, a później internet, te obsesje zaczęły się tylko nasilać. Obecnie można powiedzieć, że mamy do czynienia z boomem na treści true crime'owe, czego dowodem są niezliczone pozycje na Netflixie, w tym najsłynniejsze Making a Murderer albo The Keepers, które dla wielu osób stały się swego rodzaju gateway drugiem do wkręcenia się właśnie w tematy true crime'owe. Maszynka kontentowa rozkręciła się do tego stopnia, że obecnie trudno sobie wyobrazić miesiąc bez kolejnej premiery. Stąd nieuchronnie pojawia się pytanie, dlaczego jako społeczeństwo tak bardzo fascynują nas zbrodnie i fascynują nas przestępcy. Badacze od jakiegoś czasu przyglądają się temu zjawisku i wskazują, że konsumowanie tego typu treści może wywoływać niepokój, lęk, ale też paradoksalnie dawać nam swego rodzaju poczucie kontroli, podobne jak to, którego doświadczamy oglądając horrory. Jednocześnie mamy też szansę zidentyfikować się z ofiarą przestępstwa. Szukamy wtedy odpowiedzi na pytanie, jak to się stało, że do danego przestępstwa doszło i zaczynamy mieć większe poczucie bezpieczeństwa, bo zakładamy, że sami będziemy wiedzieli, jak się zachować w danej sytuacji, żeby uniknąć niebezpieczeństwa. True crime stymuluje obszary mózgu, które są związane z odczuwaniem lęku, z pobudzeniem emocjonalnym. Dlatego w przypadku osób, które są szczególnie wrażliwe i empatyczne, może powodować na przykład bezsenność albo inne niekorzystne skutki. Ja na swoim przykładzie mogę poświadczyć, że kiedy zbyt mocno wkręciłam się w takie tematy, to rzeczywiście czułam, że jestem dużo bardziej zestresowana i tak naprawdę wszędzie zaczynam widzieć zagrożenie. Utożsamienie się z ofiarą w przypadku oglądania treści true crime wydaje się dosyć naturalne. Może nam dać poczucie bezpieczeństwa. Ale co ciekawe, obecnie coraz częściej spotykamy się z sytuacją, że to sprawca zbrodni jest w centrum i staje się obiektem zainteresowania, fascynacji i grupowych fantazji. Po premierze serialu Dahmer na Netflixie zauważono ogromny wzrost zainteresowania postacią tego mordercy. Widzowie dyskutowali o szczegółach jego zbrodni, analizowali możliwe przyczyny, analizowali motywy, a także romantyzowali postać Dahmera, tworząc na jego temat edity, różne filmy na TikToku, a nawet przebierając się za tę postać na Halloween. Media społecznościowe nakręciły tę fascynację do maksimum, a jednocześnie serial spotkał się z dużą krytyką ze strony rodzin ofiar, które zarzucały, że w serialu tak mocno skupiamy się na perspektywie mordercy, że zapominamy o faktycznych ofiarach jego zbrodni. Przez taki styl poprowadzenia fabuły serialu morderca zyskał legendarny wręcz status, status celebryty, a wydaje mi się, że tak naprawdę w tego typu sprawach powinniśmy poświęcać mu jak najmniej naszego czasu.
I pomimo krytyki twórca Dahmera nie zatrzymał się na tym serialu i dalej kontynuuje tworzenie seriali o prawdziwych zbrodniach w sposób romantyzujący bohaterów i często niestety przerysowujący tę historię. Ryan Murphy w swoim ostatnim serialu skupił się na historii braci Menendez, a więc braci, którzy zostali skazani za zamordowanie swoich rodziców. Poruszając ten temat w serialu, przywrócił świadomość o tej sprawie w opinii publicznej i sprawił, że na nowo wszyscy zaczęliśmy dyskutować, czy wyrok, który otrzymali bracia, był słuszny, czy też nie. Dyskusja rozlała się do tego stopnia, że powstają nawet petycje na TikToku, które mają sprawić, że bracia wcześniej wyjdą na wolność. Obecnie trudno wyrokować, czy bracia Menendez powinni zostać wypuszczeni, czy nie. Myślę, że zostawię to w rękach sądu i mogę się nawet zgodzić z tym, że pokazanie światu nowej perspektywy na sprawę i zwrócenie uwagi na dowody, które wcześniej nie były brane pod uwagę, ma społeczny sens. Zastanawiam się jednak, czy Ryan Murphy jest odpowiednią osobą do opowiadania true crime'owych historii, bo w przypadku braci Menendez znowu nie potrafi powstrzymać się przed przerysowaniem bohaterów tej opowieści. Bo jak można wytłumaczyć to, że w serialu Lyle Menendez ma energię w klimacie Patricka Batemana?
Wait, um, stop. Listen very, very carefully. I killed Paul Allen, and I liked it.
Honestly, Doc, I don't really have any more issues that I need to resolve because the two biggest issues that I had are both dead.
Right. Well, that's that's good, Lyle. Um,
I always use an aftershave lotion with little or no alcohol, then an anti-aging eye balm followed by a final moisturizing protective lotion.
Uh, and then I also need something, this one's really important, Bain du Soleil. Bain du Soleil, as much of that as you can get.
Bain du Soleil, what is that?
It's self-tanner.
Hmm.
I killed another girl with a chainsaw. <laughs> I had to. She almost got away. And, uh,
I don't know. I don't know. I came home and I found them. My <laughs> mom and my dad.
A to, że w obu filmach występuje Chloe Sevigny, to mam nadzieję, że przypadek, prawda? A przy okazji nikomu nie przeszkadza fakt, że aktor, który wciela się w rolę Lyle'a, jest atrakcyjny, przez co z automatu zyskał status White Boy of the Month. I można by się tu kłócić, że chodzi tutaj po prostu o postać samego aktora, ale moim zdaniem to, w jaki sposób sportretowany został Lyle, aż prosi się o to, żeby robić o nim edity.
Co więcej, twórca serialu Ryan Murphy otwarcie mówi, że nie widzi potrzeby, żeby porozmawiać z braćmi Menendez, ani z ich bliskimi. To trochę zaskakujące, zważając na to, że opowiada prawdziwą historię o prawdziwych ludziach, jednocześnie broniąc się, że przecież to tylko jego wizja artystyczna, ale jakoś nie przeszkadza mu to, żeby prawie jeden do jednego odwzorowywać sceny na przykład z procesu.
I said that I didn't want to do this and that it hurt. And he said that he didn't mean to hurt me and that he loved me.
What did you say to your mom?
I told her to tell Dad to leave me alone.
I just told him I don't, I don't. I did.
And what was it?
It, it break me.
I dlatego zastanawiam się, jaki tak naprawdę przyświeca mu cel. Chce opowiedzieć prawdziwą historię, czy próbuje wykorzystać tragedię prawdziwych ludzi po to, żeby stworzyć kolejny hit na Netflixie? Przy okazji nie musząc szukać nowych, oryginalnych historii. Są też takie sprawy, które do dziś nie znalazły swojego rozwiązania i cały czas nakręcają spiralę teorii spiskowych i pomysłów na to, co tak naprawdę się wydarzyło. I w Polsce taką sprawą bez wątpienia jest zaginięcie Iwony Wieczorek. Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek stała się jednym z bardziej kontrowersyjnych tematów na polskim YouTubie i w grupkach na Facebooku. Młoda dziewczyna zaginęła w niewyjaśnionych okolicznościach, co wywołało falę spekulacji i przerodziło się w dziesiątki teorii spiskowych o tym, co tak naprawdę się z nią stało. Chyba każdy chociaż raz słyszał o teorii na temat faceta z ręcznikiem. Na temat tej sprawy powstały książki, filmy na YouTubie, podcasty. Setki osób angażują się na facebookowych grupach, na forach, próbując znaleźć odpowiedź i zrozumieć, co stało się z Iwoną. Mimo tych starań nadal nie znam odpowiedzi. Co jakiś czas w mediach słyszymy o kolejnych przełomach, co tylko od nowa podsyca emocje. Ludzie traktują tę sprawę personalnie, naprawdę wierząc, że ich teoria jest tą właściwą. I sądzę, że działają w dobrej wierze. Rozumiem, że w ludziach jest taka swoista potrzeba domknięcia, chęć zrozumienia, co się wydarzyło, bo może dzięki temu sami będą czuli, że świat jest bardziej przewidywalny i bezpieczny. Problem w tym, że Facebook, Instagram i YouTube są pełne komentarzy zostawionych przez detektywów amatorów, którzy bardzo często sugerują nawet najbardziej nieprawdopodobne scenariusze. I pomimo ich dobrych chęci, może to przynosić zupełnie odwrotne skutki. Swoim działaniem mogą przyczyniać się do utrudniania śledztwa, do spowalniania działań policji, a co równie istotne, mogą wpływać na bliskich ofiar, tworzyć niekoniecznie prawdziwy, negatywny wizerunek bliskich w mediach, powodując coraz większą nagonkę medialną i tylko zwiększając cierpienie ludzi, którzy i tak przeżyli ogromną traumę. Jednocześnie znamy przykłady treści true crime, które pomogły śledztwu, przyczyniły się do zmiany jakiegoś wyroku, do zmiany postrzegania sprawcy jakiejś zbrodni. I myślę, że to jest ta dobra i cenna strona treści true crime. Obawiam się jednak, że to jest ten rzadszy scenariusz.
Częściej mamy do czynienia z romantyzowaniem sprawców, z niezwracaniem uwagi na potrzeby bliskich ofiar. Dlatego coraz częściej czuję się kiepsko, kiedy konsumuję treści true crime'owe. Bo nie czuję się najlepiej z tym, że potencjalnie, nawet w niewielkim stopniu, przyczyniam się do tego, że bliscy ofiar cierpią. Nie chcę też mieć swojego udziału w tym, że platformy streamingowe żerują na tych ludzkich tragediach po to, żeby zarabiać kasę, a przy okazji przyczyniają się do fascynacji sprawcami zbrodni i skutecznie odwracają naszą uwagę od osób, na których faktycznie powinniśmy się skupiać. Oczywiście, jak to zwykle w moich filmach, nic nie jest zero-jedynkowe i da się na pewno znaleźć takie treści, które skupiają się na perspektywie ofiar i które są tworzone w taki sposób, by oddawać należny im hołd i szacunek. I tak naprawdę to od nas samych zależy, których twórców zdecydujemy się wspierać i jakich treści będziemy słuchać i oglądać. Fascynacja mrokiem była, jest i pewnie nadal będzie. Ale teraz, kiedy mamy do niego aż tak łatwy dostęp, proszę, nie dajmy się zwariować. I błagam was, nie zakładajcie fanowskich kont braci Menendez. Do zobaczenia za tydzień!